Dzięki uprzejmości firmy Asus trafia na mój stół taki oto tablecik. Tablecik wyposażony w system Windows osiem. Słuchajcie, i to jest Windows osiem nie w wersji R T, tylko pełny wers-, pełna wersja Windowsa osiem, która chodzi na pełnym procesorze. Co prawda mamy tutaj procesor taki mobilny, bardzo oszczędny. Jest to procesor firmy Intel, Atom, taktowany zegarem jeden i osiem gigaherca. Zobaczmy może na początku, co tam w tym pudełku się znajduje. W pudełeczku jest sam tablet, któremu za chwilę tradycyjnie się przyjrzymy. Oprócz tego otrzymujemy ładowarkę. Ładowarkę ze złączem U S B. Jest to ładowarka pięciowoltowa, charakteryzująca się prądem ładowania dwa ampery. Tak więc, co ciekawe, rzadko się to zdarza, żeby pełny tablet Windowsowy z pełnym Windowsem dysponował możliwością ładowania przez złącze U S B. Także jest to dobra wiadomość, fajna sprawa, bo będziemy mogli go tak naprawdę wszędzie, u każdej osoby, która będzie dysponowała takim złączem U S B, naładować ten tablet. Oczywiście, żeby to złącze U S B nam funkcjonowało, otrzymujemy kabelek. Kabelek, tak jak mówiłem, jest to kabelek mikro U S B. Oprócz tego w zestawie otrzymujemy takie urządzonko, które będzie służyło do wypychania, wypychania karty SIM, ponieważ jest ten tablet wyposażony w modem, który będzie nam pracował aż z prędkością L T E, czyli dość szybkie rozwiązanie. Samo urządzenie prezentuje się bardzo fajnie, elegancko. Mamy dostępny tutaj przycisk dotykowy, który będzie służył do wywoływania menu Windows. Może na początku, zanim włączę urządzenie, to powiem coś o ekranie. Jest to ekran o przekątnej jedenaście i sześć dziesiątych cala, rozdzielczość tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt, czyli nie jest to Full H D, ale jest gęstość całkiem przyzwoita. Zobaczmy, jak wyglądają poszczególne złącza urządzenia. Od samego dołu mamy złącze U S B. Będzie ono służyło nam do synchronizacji z dużym komputerem, do ładowania urządzenia. Dalej mamy to, o czym mówiłem, czyli tą małą dziureczkę, która wypchnie nam kieszonkę, do której będziemy wmontowali kartę micro SIM. Dalej mamy złącze, w które będziemy instalowali dodatkową kartę pamięci, w moim przypadku kartę ośmiogigową. Oczywiście, żeby taki otwór nam nie został, producent nas różnie, również wyposaża w taką zaślepkę. Jeżeli nie korzystamy z karty, możemy ten otwór sobie tą zaślepką odpowiednio zablokować.
Pod kolejną zaślepką znajdujemy złącze H D M I. Odpowiednią przejściówkę musimy się wyposażyć, aby podłączyć ją do normalnego telewizora. Będziemy mogli w tym momencie korzystać z tego tabletu jako urządzenie, które będzie nam zasilało zewnętrzny monitor, telewizor lub rzutnik. Patrzymy dalej, znajduje się przycisk, który służy do włączania tego urządzenia. Wyposażony jest również w diodę L E D, która będzie nam synchronizowała fakt rozpoczęcia ładowania, ewentualnie stan tego urządzenia. Ja może już je od razu uruchomię, żeby ono zdążyło nam wstać. Zobaczcie, jak to będzie przebiegało, jak szybko to urządzenie się uruchamia. Jak widzicie, trzeba przyznać, że jakoś bardzo, bardzo powolne ono nie jest. Uruchomiło się bardzo szybko. Przypominam, że jest to mobilny, mobilny procesor Atom jeden i osiem gigaherca. Dalej posuwając się po obudowie, znajdziemy z tyłu już kamerę tylną, osiem megapikseli z diodą podświetlania. Również na tylnej części tego urządzenia znajdziemy oznaczenie, że tablet jest wyposażony w złącze N F C, które będzie nam służyło do synchronizacji z różnego rodzaju zewnętrznymi urządzeniami oraz innymi tabletami, smartfonami. Dalej, idąc po obudowie, znajdujemy otworek, w którym jest mikrofon. Jeszcze na kolejnej krawędzi urządzenia mamy złącze słuchawkowe. Na zestaw słuchawkowy może być on również wyposażony w mikrofon. Przełącznik do zmiany, do regulacji głośności. Ten otwór służy do resetowania tego urządzenia, jeżeli by zaistniała tego typu potrzeba. Na dole żadnych innych złącz nie mamy. Tutaj jeszcze zwróćcie uwagę na te dziurki. Za tymi dziurkami znajduje się głośnik. Niestety nie gra on bardzo głośno i umiejscowienie tego głośnika na tylnej krawędzi też nie jest zbyt szczęśliwe w momencie, kiedy położymy ten tablet gdzieś na kolanach czy gdzieś na biurku. Ten głośnik jest dość skutecznie tłumiony właśnie przez te elementy biurka czy, czy jakiegoś tam poduszki, czy, czy, czy tego, co, na czym akurat ten tablet leży. Co do szybkości pracy samego urządzenia, no jakoś powiem szczerze, nastawiony byłem trochę słabo, bo, bo, bo atomy nie słynęły z jakiejś dużej wydajności, ale tutaj akurat jakoś nie mogę narzekać, bo do, do tych zadań nie jest to może demon prędkości, na pewno nie jest to maszyna, która no, powali nas prędkością swojego działania, aczkolwiek całkiem przyzwoicie można na niej pracować. Jak widzicie, urządzenie również jest wyposażone w kamerę przednią, która znajduje się tutaj u góry. Jest to kamera, która rejestruje nam obraz z rozdzielczością dwóch megapikseli. Co warto jeszcze powiedzieć, co w środku w tym urządzeniu siedzi, czego nie widzimy tak na pierwszy rzut oka. W środku znajdziecie, słuchajcie, dwa giga ramu, S S D sześćdziesiąt cztery giga, Windows osiem. To co mówiłem, jest to Windows pełny, czyli przechodzimy w opcję desktop i tutaj normalnie możemy sobie uruchomić aplikacje Windowsowe, czyli możemy sobie zainstalować Worda, Excela, te aplikacje biznesowe, które pracują pod normalnym Windowsem i możemy z tych aplikacji korzystać. Taka moja uwaga, że do tego Windowsa klasycznego, że tak to nazwę, trochę słabo się go obsługuje palcem. Przydałaby się tutaj, przydałby się tutaj jakiś rysik do tego urządzenia i to nie taki rysik jak ja z takim grubym zakończeniem, tylko raczej bardziej rysik z takim cienkim zakończeniem, żebyśmy mogli precyzyjnie w te małe ikony sobie tutaj klikać. W przypadku, kiedy byśmy mieli jeszcze większą rozdzielczość, czyli Full H D, myślę, że to już by graniczyło z cudem, żeby kliknąć w jakiś taki zbiór ikon czy zbiór katalogów, gdzie się znajduje jeden pod drugim. Niestety w urządzeniu brakuje nam G P S a, którego moglibyśmy używać do nawigacji. Poza tym znajduje się w nim G-sensor, znajduje się sensor światła, który będzie nam automatycznie regulował jasność podświetlania tego monitora. Znajduje się moduł N F C, o którym mówiłem, żyroskop, cyfrowy kompas oraz czujnik Halla, który będzie nam wykrywał różnego rodzaju pola magnetyczne. Ja może uruchomię tutaj kilka aplikacji, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, jak to szybko chodzi, bo to jest w sumie najbardziej istotne w momencie, kiedy takie urządzenie nabywamy. Jak się to wszystko prezentuje. Muszę przyznać, naprawdę z czystym sumieniem muszę przyznać, że Microsoft zrobił dość dobrą robotę. Wiecie, że lubię zganić, jak coś mi się nie podoba, ale w przypadku właśnie tej opcji Windowsa e, mobilnego Microsoft, trzeba przyznać, że zrobił dość, dość duży kawał dobrej roboty, bo w ten sposób bardzo wygodnie się nim nawiguje. Nie można tutaj mu nic zarzucić i jest to wszystko fajne, czytelne i wygodnie się z tego korzysta. Najważniejszą też rzeczą jest to, że możemy sobie dwa, dwie aplikacje uruchomić. Powiedzmy sobie szczerze, przesuwać sobie, która ma być główna, która ma być poboczna. Teraz w Windowsie osiem jeden ja chciałem tutaj dokonać nawet aktualizacji, jak niestety dostałem to urządzenie od Asusa w trybie klienta, nie administratora, w trybie użytkownika. Nie mogłem tutaj za bardzo na nim poeksperymentować. Jest to urządzenie w wersji demo, tak więc no, rozumiem, że on jest pewno udostępniany większej ilości osób i dlatego firma sobie na to nie chce pozwolić, żeby tam każdy coś namotał i, i jest on w ten sposób ograniczony. Ciekaw jestem, jakby chodził Windows osiem jeden, bo on ma jeszcze więcej możliwości, jeszcze jest fajniej poprawiony pod względem obsługi na tabletach. Mamy wyspecjalizowaną aplikację Asusa do obsługi aparatu. Jest już ona fajna, z fajnymi... Może ja tutaj zamknę, żeby O. Jest ona już całkiem przyzwoita, posiada ona jakieś tam dodatkowe opcje, dodatkowe filtry możemy sobie uruchamiać, także, także bardzo się to fajnie spisuje. Trzeba przyznać również, że monitor bardzo dobre kąty posiada, nie można mu nic zarzucić, bardzo on dobrze pracuje. Także ewidentnie tutaj w tym temacie Asus zrobił kawał dobrej roboty. Jak widzicie, sama współpraca z tabletem nie nastręcza żadnych problemów. Przełączanie między aplikacjami, uruchomiłem kilka tych aplikacji też bez zbędnych problemów następuje. Cała nawigacja, jeśli chodzi o tego Windowsa w wersji Metro czy w wersji Modern Interface, bardzo, bardzo fajnie spisuje się na urządzeniach dotykowych. Tak jak Wam mówiłem, przydałby się do klasycznego Windowsa jednak rysik, żeby, żeby łatwiej było nawigować chociażby po jakichś takich menadżerach urządzeń. Oczywiście możemy sobie również standardową przeglądarkę internetową zainstalować, możemy sobie doinstalować Firefoxy. No wszystko, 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 co mamy na desktopowym komputerze, również na tym tablecie uruchomimy. Producent deklaruje, że to urządzenie na baterii powinno pracować dziesięć godzin. Ja nie mogłem tego tak naprawdę dobrze zweryfikować z tego względu, że jest to wersja, e, wersja demo tego urządzenia i tak jak mówię, e, często to demo się samo uruchamia i ono no, pewnie w jakiś tam sposób mocno obciąża to urządzenie i dlatego ja tutaj tego zweryfikować nie mogę, dlatego zapraszam wszystkich, którzy posiadają takie urządzenie, do komentowania, jak u nich się to urządzenie spisuje, czy ta bateria im wystarcza, na jak długo im ta bateria wystarcza i ogólnie czy są zadowoleni z wydajności tego urządzenia. Tak jak mówię, nie jest to demon prędkości, ale pod względem wykonania, spasowania elementów, jakości wykonania wykonanych elementów, przede wszystkim dostępny jest modem L T E, także jest to bardzo fajne rozwiązanie, szczególnie dla osób, które muszą mieć ze sobą urządzenie z Windowsem, ponieważ ich oprogramowanie em, wymaga właśnie normalnego Windowsa, nie są w stanie tego używać na żadnym innym alternatywnym systemie.